Park Południowy, bo taką roboczą nazwę nadaliśmy do terenu, który jest położony przy ulicy Ludwikowskiej trzynaście. Jest to ciekawe miejsce, bo jedynie w planie zagospodarowania przestrzennego przewidziane na urządzenie publicznej zieleni. W obecnie funkcjonującym planie teren przeznaczony jest pod zieleń parkową z uzupełnieniem sportem i rekreacją, bo takie jest zapisy w planie. Dużo działań potrzebnych jest do zrobienia, bo trzeba zacząć od rzeczy planistycznych, a mianowicie wykonać zmianę planu zagospodarowania przestrzennego umożliwiającą spełnienie oczekiwań mieszkańców, czyli dostępność dla tych wszystkich nowych osiedli budujących się, dla, now-, dla nowych mieszkańców z ulic Pogodnej, Tęczowej i tak dalej, i tak dalej, całego tego, czy tej części Lucienia. Jest to realizacja, która była oczekiwana przez nich, ale również wnioskowana przez radnych, w tym przez radnego pana Marka Czarneckiego. W swej wizji i koncepcji jest autorskim moim projektem, odpowiadającym na zapotrzebowanie społeczne i na te głosy, które tak często w tym zakresie się pojawiały. Jest to przedsięwzięcie, które będzie realizowane przez kolejne lata. Na terenie tym powstanie zarówno zieleń parkowa, jak i urządzenie sportu i rekreacji. Powstanie coś w rodzaju mini, mini amfiteatru z jednocześnie boiskiem do badmintona, powstaną ścieżki rowerowe i piesze, będą mała architektura typu ławeczki i parę innych związanych rzeczy, ale na tym terenie przewiduję też wyznaczyć teren do posadzenia drzew przez zainteresowanych mieszkańców, żeby mogli w taki nie tyle wirtualny, co rzeczywisty sposób adaptować zieleń, sadzić swoje własne drzewa, które w przyszłości będą utrzymywać, dbać, a na planie będą odnotowane, że stanowią ich dobro, ich wkład w taką publiczną zieleń na terenie miasta. To duże przedsięwzięcie, które będzie realizowane na lata, ale pierwszym jego etapem będzie posprzątanie tego terenu.
Moja Oleśnica kropka p l.